I hej, witam was, tutaj Lukas z tymi ciołkami. Nagrywamy dalej.
I mną,
Cześć.
Jak nas nazywasz?
ciołkami i mną, pamiętajcie.
Okej, wojna.
No, kazaliście się wykazać inwazją.
Wojnę, no trzeba tutaj...
Wojna będzie za chwilę, jak się skończy nam trus, pamiętajcie. Bo jeszcze mamy chwilę.
My z Lukasem pójdziemy na ten, bo najgorsze jest to, że 18 tysięcy i ma ponad limit swój.
Muszę się obudzić. Czekajcie, a Irak ile ma wojska?
I ma 19 tysięcy manpowera, więc jest...
Ile ma Irak? Jak to możliwe?
No bo Irak się uwolnił, no to jest teraz dość silne państwo, ma wszystkie swoje, wiesz, standardowe kory, tak?
No tak. No i Bagdad jest w porządku. Dobra, to zrobimy tak.
No Bagdad bym chętnie wziął.
Staniecie w jakichś górach, na przykład na...
Nie mamy miejsca dobrego do obrony w sumie.
Nie ma. Może, nie wiem, na Dust 2 jest rzeka, więc przez nas prowadzi rzeka
Właśnie.
Wotan mieliśmy razem
właściwie.
Stańcie tam blisko rzeki.
zaatakować.
Kogo?
No to czwórkę, to by w piątkę teraz, by Stackwhite poszedł na 100%.
Wy zaatakujecie Mameluków, ja zacznę oblegać. Jak wygląda, kogo mają jeszcze? Knight. Knight przyjdzie od dołu, więc ja się tym zajmę, oni też nie powinni mieć za dużo wojska. No to na luzie, dobra. Jak tylko się skończy rozejm.
Czekajcie.
Tylko jeszcze...
A ile mamy rozejmu?
Knight ma 5000.
O, jeszcze mogę jedno wojsko dorobić, więc...
Rozejm ma jeszcze 2 miesiące.
A, ja mam jeszcze 7000 u wasala.
Miesiąc. A no właśnie, tak więc luz.
<laughs>
Dobra,
Tak.
Zapominam o nim.
maintenance na maksa i jedziemy z tym.
Znaczy, marchi, czekaj.
A jeszcze rekrutuję 1000 kawalerii w sumie.
Znaczy, ja jeszcze dorobię sobie piechotę, właśnie 1000 dorabiam. W ogóle mnie
Okej,
Trusy się skończyły.
zastanawia, jak jest 1000 w ogóle w tych
rozejm się
Floty.
artylerii.
skończył. Gotowi?
Nie, jeszcze robimy wojska.
Ta.
Czekaj, wojsko.
Dobra, to poczekam, dorób.
Co? Nie, ja tu pieniądze tracę.
No to sobie trać.
Spokojnie.
Przecież masz trajny.
Jesteś, przecież ty od handlu jesteś, powinieneś mieć najwięcej pieniędzy.
Nie, bo mam doradcę.
Jakich generałów masz, Repus?
Chuliganie.
Ale to chujowo, że z tym handlem się tak nie dogadaliśmy w sumie.
Wotan 3, Wotan jest 0021 i Lukas jest 3000.
To bierz Lukasa.
Dobra, mam 0, 1, 2, to ja zaatakuję pierwszy.
Dobra. Wojsko dochodzi, to już
Co ja mam? Nieważne.
Lukas ma 3-3.
Czekajcie, czekaj, zacznę robić kolejnego.
Dobra, zacznij claima, no.
A nie wiem już gdzie, dobra.
misję jakąś mam do zrobienia.
Okej, gotowi?
Tak, gotowi.
Conquer.
Uwaga, wypowiadam wojnę.
No.
Jedziemy z koksem.
I wzywam was wszystkich.
Dobra.
Wypowiem wojnę o coś, co jest blisko. O Dumiat, żeby było szybko zająć.
Chodzimy, Repus.
Dobra. Gotów, gotów.
Czekaj, jeszcze tu ustawię. Szybko zajmę Hamach i cofnę.
Minusy są.
Oho, chyba moja flota się spotkała.
Jeszcze jej nie cofnąłeś?
Nie, bo to były statki handlowe. No nie, dowódca umarł!
Dobra.
<laughs> Gratuluję.
Idźcie za tym, a ja pójdę.
Nie, jeszcze jakiś gówniarz. Nie, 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 nie.
Ja pójdę za tym. Za lukami.
Jaki pech.
Tak wipe'a trzeba zrobić.
Gdzie oni idą tutaj? Dobra.
No, on ucieka pewnie do Hamy albo do Ailunu.
Czekaj, nie, on idzie do ciebie.
Ta. Nie, tutaj. Stanę.
Ja tutaj biegam między tymi dwiema prowincjami.
Tam, albo do mnie. On do mnie idzie.
Do Ailunu.
Nie, on ucieka.
Dokończę ich.
Idzie do Bagdadu.
Na południe przejdzie.
Tak.
Południe przejdzie do nich.
Dobra, jak zajmiecie resztę mamluków, to do nas pójdziecie.
Stack wipe, dobra, mam lusy, już nie mają nic.
Okej. Nice.
Ale idzie do was 18 tysięcy Irakijczyków.
Z której
<laughs>
Którędy?
Dookoła.
strony?
Jak to?
Dookoła przejdzie pewnie.
Dookoła.
No to dobra.
Tak, to trzeba będzie się bronić.
Obwodnicy.
Ale man to jest mountains.
A nie, to u
Tutaj nie,
Najdziwniejsze, że przez tę pustynię
nas są.
są cały czas.
nic nie może przejść. Że przez tę pustynię nic nie może przejść, to trochę dziwne.
Idę oblegać im stolicę.
Jakby ktoś się postarał, to by mogli.
Dobra, ja mam wszystkie już, wszystko oblężone.
Oj, przejdą przeze mnie.
Wejdź na Rashid Wotan.
Podatek.
Tak właśnie tam idę, to ja to biorę.
Price for taxes. O, idą do ciebie.
Wiem.
Kurde.
Zaatakujmy ich.
To ty, nie wiem, ja będę miał przez rzekę.
Chodź.
Faust, pomóż mi tam
Ale ja
No idę.
Atakuj,
atakuję
na północy.
atakuj.
pierwszy.
Mhm, dobra, to nie masz rzeki.
Zaraz, zaraz tam ruszę.
Ale nie wiem, czy jak dojdę, to dobra, zobaczymy.
Jak tylko dokończę oblężenie,
Rzeka doszła, czyli
Ale tą siódemkę,
ruszę wam z pomocą.
Wyrżnęliśmy ich.
Ale to już dla nich za późno.
którą masz tam.
Wyrżnęliśmy Irakijczyków.
O. I zajebiście.
Ej, idą teraz do mnie tam na południu.
Ej, co ten Dulkadir tu przyszedł? Weź go ogarnij, żeby był agresyw.
A właśnie, to nie twoje, tylko jego.
Teraz na południe.
To jest Lukasa.
Mhm.
Zaznacz mu, żeby był agresyw.
Aggressive? A w sumie to rzeczywiście, bo już pokonaliśmy.
Mhm. Tak, na luzie.
Trzeba trochę zregenerować wojska, bo tracę się.
Dobra, chodź Wotan. A, bo ty tam oblegasz Rashid, to ja ci oblegę tutaj dół.
Ja tam oblegam sobie.
To ci oblegę i oddam.
Tylko uważaj, bo tam może coś być.
Chodź ja
Z Noble Rebels.
Mówisz?
oblegnę to.
Dobra, właśnie też, nie wiem, do Bagdadu prosta droga? O, prosta droga do Bagdadu, więc. Nie wiem, ty może
No tak.
Niedługo ostatni
i...
Weź ty okupuj.
papież Polak umrze.
Cypr wam się zrzuca w Tarabulusie.
Ja idę do Bagdadu.
Beka.
O, dobra.
O, to dobrze w sumie.
Tak.
No to wasze zadanie.
Da się jakoś...
A nie, a mój fort ich tam broni właściwie tą ziemię, więc jak zejdą, to i tak, więc...
A mogę jakoś tego wasala tam puścić?
Za mało wojska. O, manpower. He, ochotnicy na wojnę świętą.
Czekajcie, mam jakiś dziwny event.
Też żebym dostał.
Policzyć. Wszyscy chyba dostaliśmy.
Ja dostałem punkty administracyjne i straciłem klergów.
Ja nie. Ja nic. Bieda.
Ja dostałem manpowera.
Dobra.
Fajnie.
<laughs> Za to, że mam ochotnicy na wojnę świętą.
Nie?
A mi pewnie król umrze.
Jaki król? Mistrz.
Nie masz króla.
Papież Polak, sorry.
<laughs>
Papież, Wotan pierwszy papież Grandmaster.
A później już nie ma papieża Polaka. To jest ostatni z dynastii papieżów Polaków.
Ale czekajcie, a...
Dobra, Faust, słuchaj, możesz iść na północ, ja to sobie to będę oblegał.
Dobra, można odblokować.
W jakim sensie na północ? Aha, no dobra.
No tam, pomóc im, bo oni tam chyba dalej
To dokończę te
Dobra, nie,
walczą.
dwa i...
oni idą do mojego fortu, lol.
10 tysięcy z Syrii wam wybuchło u
No dobra.
No bez jaj, bunt?
tego Lukasa.
Skąd ten bunt?
Pomóż im tam, Faust, a ja tu będę oblegał.
Aha.
Syryjscy separatyści.
Już idę.
No nie, ISIS, kurde, tak wcześnie.
O, idzie 13 tysięcy, czekaj. Idzie 13 tysięcy.
Nie wiem, widzę.
Dobra.
Teraz to zajmiemy.
Poczekajcie na Fausta, jak macie jak.
A nie, wracają. Zobaczyli bunt chyba.
O, macie tam sporą.
Ale wiecie, oni chyba latają, ale zobaczyli bunt i nagle... Ej, mojego dasta zajmują.
Dobra, może zrobię stack wipe'a.
A będą mnie atakowali. Nie ucieknę. Możesz dołączyć, czy nie?
Stabilność w górę. Dobry event. Lubię takie.
Spokojnie, moje morale leci.
Zrobię stack wipe'a Cyprowi.
O, świetnie.
Ej, ładnie, udało wam się. Macie tam dobre, dobre miejsce do obrony.
Baraki mogę. Nie, bo technologię jeszcze wojskową walnąłem po drodze, więc...
Dobra, może Dulkadir się do mnie dołączy.
Ale ja już jestem spalony cały, więc...
Czekaj, ja...
Mamelucy zrzucałem tutaj 1000. Ktoś może go zrobić?
Wotan tam 5000.
Repus! 7000 masz wolne, rusz to.
Ja podbijam, ja oblegam, ja łupię.
Co ci się stanie, Lukas, jeżeli ten separatyści zajmą ci stolicę?
Bo wygrają.
No zaraz, zaraz to ogarnę, czekaj.
Nie, dopiero wtedy zdobywają jakby ten duży przyrost szybki.
No tak, tak. Ale wiesz, to głupie, że stolica ci się odseparuje.
Idę ci na ten 1000 Faust, jak tak ładnie prosisz.
No ruszaj się tam, a nie. <laughs>
Bo stoję na Bagdadzie.
Tak ładnie prosisz.
Dobra, chodź Lukas, no. Nie uciekaj, ja sam tego nie załatwię.
Tego. A, bo ty tu jesteś, dobra.
No tych twoich No, no. Zaraz to załatwimy.
No i twój 1000, twoja jedna
Skąd najlepiej się wbić w nich?
Z twoim...
flota umarła.
Armarak z Hamy, dobra, tu gdzie jestem.
Dobra, to ty pierwszy, ja dojdę.
Dobra, biorę następną religijną misjonarz, jeszcze jeden
Lecę.
8, 15.
misjonarz, więc się przyda.
No to idealnie kilka dni po tobie wejdą praktycznie.
Szczerze, tylko zdążyłem nazwać jedną ideę.
Tylko że oni rolują dwie dziewiątki pod rząd.
Korowanie kostów i to jest ten.
A mój wasal leci.
Nazywa się Steam.
No dobra, ładnie. No i tak wygramy.
O, dobra, Bagdad już odblężam. Znaczy zaczynam oblężać normalnie.
Okej, to ja skoczę na Mafsin.
No i zostało mi 2000 żołnierzy, nic więcej nie mam.
Rashid też prawie gotowy, 21% już jest.
Oho. Knight leci już od dołu.
To tymi 2000 poczysz te tysiączki, które zrzuca Mameluk.
Rashid podbity.
Nice.
Wszystko mamy luków prawie.
Dobra.
Ja chciałbym wziąć Bagdad w tej wojnie, nie wiem.
Zostało na dole samo, już Sułakin tylko.
Ta, lecę tam już.
Nie wiem, ja mogę wziąć Bagdad w tej wojnie.
Ciężko będzie Bagdad stamtąd wyjąć.
Cicho, tam. Póki
42. Musimy 100% z Irakiem zrobić, żeby wyjąć Bagdad.
No tak, no pisować osobno by trzeba było.
No, osobno po prostu.
To zaraz tam przyjdziemy wam pomóc.
No to osobno, to się spisuje. Więcej prestiżu się dostanie. Dobra, nie wiem, gdzie idzie te 49.
Musimy flotę zbudować, bo nie mam jak się na przykład na Cyprus teraz wbić.
No właśnie, Cypr nie, no nie mają.
Ja buduję.
Do was idzie ten...
Ja...
Aha, dobra, moją prowincję Badlands odblęża 49.
Najid jest tam.
49.
O, chodź Repus, rozwalimy to.
Ruszcie się, ej, już nie, nic nie robicie właściwie, idźcie
Repus.
Ja się z Bogasem.
do niej.
Repus, ruszaj się, a nie.
Jak tak ładnie prosisz.
No jasne, kochanie.
Tylko szkoda, że Dusta nie zajęli.
Najid gdzieś się
Byłobyś
A, idą na
przemieszcza, uwaga.
Za dużo ruskich.
Hamach, idą na Hamach.
Poczekaj na nas. Dobra, moje 5000 jest.
Zaraz Wotan ich wyjaśni tutaj, idzie
Nie no, spokojnie, Badlandsy
Tak.
WWC.
same się odbiją, ale na...
Boję się, że teraz nas zaatakują Otomani, nie?
Ło.
<laughs>
No popaleni jesteśmy.
To by było słabe.
To może z nim poprawię relacje.
Bardzo.
Czekajcie chwilkę.
No ja też.
Bo nie wiem, którego sobie dziedzica wybrać.
Też by się...
Okej.
Ledgery...
Ej, ja nawet mam pozytywny income.
5, 3, 1, nie taki zły.
I odbili mi Hamach, dobra.
Dobra, lecimy dalej.
O, jest Bagdad padł.
Nice.
Dobra, to...
Wbijacie się tam już?
No już się bije.
Już też wchodzę.
A to wszedł na pełnej kurwie.
No ten leciałem na sojuszników, po co mi oni?
Nie wiem, Lukas, oddajesz mi cały Irak, czy coś bierzesz od Iraku? Dobra, oddacie mi tą Hamacha, bo się, nie wiem.
Nie no, ja daj, bo tak to nie będę miał gdzie iść dalej.
Nie oddawaj mu.
Jazeera to chyba, nie?
Kixunio będzie na naszej łasce.
Dobra, Nadis tak wipe dostał.
<clears throat> O kurde, tam na dole widzę niezłą bitwę.
Cypr widzę, że się wbijał, tutaj idę go rozwalić.
O no, Dulkadir się wbił.
Nie mamy lucy. 1000 mamy luków.
Durkadir. Nie wiem, czy ja się postaram wbić w pozostałości morali.
Nie, nie wbijaj się, bo on dostaje boosta morali.
Tak.
Zginiesz.
Ta, zginę.
Chociaż...
Chociaż <laughs> jednak nie dostał. Moje morale przezwycięża go. I mam jeszcze lepszą taktykę o połowie, więc...
No dobra, niech będzie. Dobrze, dobrze. Dobra, to podzielcie sobie ten Irak, bo ja już coś tam mogę pisować, jakby co.
Znaczy... Lepiej, że te dwie prowincje, As-Hamalih i Hamaja, żeby blisko do Bagdadu być. Bo Bagdad to jest mój cel obecny.
Ja bym północ poprosił Gizarat i ewentualnie ten ma coś tam jak przejmiesz.
Okej. Mafsil nie ma szans, bo on jest, nie jest ko-beligerentem i po prostu to kosztuje dwa razy tyle, nie?
Ile to ma?
A to jest fort. Tam...
A te forty mają zwiększone?
No tak.
Kixunio, zejdź ze mnie.
Ja nie pamiętam tego.
Zaraz zobaczymy.
To. No nie wiedziałem, że tu stoisz, przecież tutaj oblężamy wszystko.
No tak, będzie kosztowało 30, 32%, a Jazeera 21.
A.
Jest, Dust nawrócony.
Więc to jest 50, a żeby dać Bagdad Kixuniowi, to trzeba 60 ponad.
No daj Jazirat.
Więc Jazeera dla ciebie, dla Kixunia 3 prowincje i tyle.
Nie wiem, to No tak, mi trzy prowincje. Hamach te dwie, żeby w następnej wojnie już Bagdad wziąć po prostu.
Dobra, luz.
Mają jeszcze jakieś wojska, czy już wszystko poczyszczone?
Bo to też pewnie. No to Lukas, oddaj mi te dwie prowincje, które są przy rzece.
Knight coś może mieć.
Zakon.
To dajcie na czwórkę.
Macie?
Nie, za chwilę będzie moment
No dobra, oblężenie trwa w sumie. Manpowera dużo nie straciłem.
Ten moment, kiedy 14 statków mameluków nie ma
Chodźcie tutaj do mnie.
O!
pełnego tego.
Czekajcie. Są te.
Bunty, więc się pospieszcie.
Bunty chłopskie.
Bunty, no. Trzeba je ogarnąć, bo szkoda
Chłopie, dobra,
Ile tam macie?
tego.
to ja mogę lecieć.
42%, tak? Oni tutaj stoją w stolicy, więc chwilę to będą podbijać, więc wy pierwsi skończycie.
I to jest atak
To jest
o Dumiat,
Ale
Dobra,
więc...
prowincję Fausta podbił.
No właśnie.
ja lecę tam już.
To jest atak o Dumiat, więc nie będzie Wargola, nie będzie Ticking War Score'a. Trzeba szybko to odbić.
No to czekam tutaj na was. W takim razie.
Ech, dobra.
Jezu, mamelucy nie mogli się pobrać się z tymi.
Gdzieś już akceptowali raz tych buntowników, to czemu drugi raz mają?
Mhm.
To chyba się jednak im bardziej nie spodobało.
<laughs>
Nie no, spadła trochę autonomia i poszło.
Dobra. 10 War Score'a w plecy, ale spokojnie, nie jest źle. Dobra, Irak jest już na medium. Jak stracą ostatni fort, to... Ktoś wejdzie na Sharizor w końcu?
No mój ten leci.
Ja
A, okej.
O!
idę tam pomóc z chłopami Wotanowi, więc...
Ja też idę na zachód.
Ta.
Ja już tam mam...
Mają sojusz z Irakiem.
Ta Otomani.
Idę, że się wbiję, więc to...
O nie, no to anuluję może im sojusz, co?
Uff.
Aha.
Kim?
Wbija się już?
To będzie mniej trochę warscora.
To idę z tobą.
Otomani, Jazira dla ciebie.
Kixunio się nie pieprzy i Gaben wygra.
Bez lidera to.
Gaben wszedł i...
Rzuci
Wbijamy się tam stolicę jeszcze?
Gabe Newell!
pieniążkami.
On się wtoczył w tą bitwę. On zrobił rollouta.
Wbijamy się w stolicę teraz?
Nie mogę ci oddać Bagdadu, bo kosztuje, proszę ciebie, 60%.
Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. Mówiłem, że na dwie wojny go weźmiemy.
Lecę
Dobra, dobra.
Okej, mamy wszystko już, czy jeszcze coś?
tam do was. Na zachód.
To może więcej prowincji dzięki temu wpadnie dla Lukasa.
Ale...
Zobaczymy.
Szczerze, chyba między mną a tym, a buntownikami nie ma różnicy w kolorach.
Wbijać się! Wbijać!
Bijamy!
Go!
Come on!
Dostaniecie po dwie prowincje i to tak śmiesznie.
Ja chcę te trzy na zachód. Ale mają po 3 developmentu.
To, ale Hamachu nie dostanę. A nie, od Iraku oddzielny, dobra.
Mhm.
Dobra, odbit. Dobra, to mogę wracać do siebie.
Dobra, tak, tak.
I zacząć śmiać się z ludzi, którym wypadają niebieskie skiny.
Hehehe.
Wypadają?
Chłe, chłe.
<laughs>
Dobra, mogę już pisować Irak.
To kończ to.
Mhm, to pisuj. No i jak jeszcze chyba jeden ideas, to będę mógł tańsze kory mieć, więc będę miał w ogóle ekspansywność.
Tada!
Ładnie.
Dobra, czas to...
Myślę jak...
Dobrze, Irak jest nasz.
Oj, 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 oj.
I anulowałem im sojusz z Ottomanem.
To gites.
Dobra, teraz Mameluk. Zobaczmy, co możemy wziąć.
Mama Luka to jeżeli da radę, to uwolni Cypr.
Zaraz zobaczymy, nie?
Może...
Mhm.
Ale nie ma fortów w Cyprze, może nie wyjść. Czyli my nie zdobyliśmy.
Ale nie, wyzwolić Cypr po prostu.
Ale że my nie zdobyliśmy.
No ale możemy wyzwolić nie zdobywając.
Słuchaj, Faust. Ja się zastanawiam, czy brać teraz w tej wojnie już te na północy ode mnie, te dwie prowincje i
Chyba.
No właśnie, one są bardzo drogie.
mieć dostęp do morza, czy...
Daj mi te 3 na zachód, to tyle co wszystko co chcę.
Tak, chciałbym je, ale wolałbym teraz chyba jednak mieć dostęp do tych krajów na południu.
A ja na zachód.
No to dam ci sobie wybrzeże czy Queen i Aswan?
Tak, te trzy po wybrzeżu. To jest 3, 3 i 3, no to mało warscora będzie.
Okej.
Jeśli się coś da, to jeszcze coś, a jak nie, no to tylko to.
No tak, tak. Da się, słuchaj. Znaczy, mógłbym już teraz za 87 pisować, ale mógłbym jeszcze poczekać i minię do tego bym ci dorzucił, jakbyśmy mieli 96, ale to musimy poczekać.
No i zajebiście.
No to czekajmy, no.
Pamiętaj o moich 3 na zachodzie,
Przecież się nie spieszy.
No to poczekajmy.
przypominam.
Dobra.
Możemy przecież spokojnie porabować.
Czwóreczka.
To bunty wam zniszczymy i w ogóle, jak wam zaraz się pobuntują.
Idźcie na buntować i tyle.
Pokończyły się bunty.
No ale w nowych prowincjach.
No a tamto...
Może tam...
Zobaczymy jak to na razie tam dałem Claire, żeby znowu rządził, korujemy.
U mnie są bunty, jakbyś mi Repus pomógł.
Zobaczymy, jak z tego wyjdzie.
Ja tam też mogę się przejść. Mam pełną manpowera.
Fajum.
A widzicie, że tamten bunt
Boże.
O, umarłem.
wybuchł.
Wbijajmy się przez Faust.
No, Faust laguje.
Faust przyjaciel.
O, laguje lekko, kurczę.
Nie wbijaj się sam, to będziesz miał minusy za rzekę. No dobra.
Czyżby Repusa wywaliło?
Repus.
Repus.
Jestem, jestem, żyję.
Jezus.
No to żyje, a nie.
Tylko mało gadam.
Się odzywaj. Wzywają cię do walki tutaj.
Przy Gabenie się boję odzywać.
<laughs>
No ta. Kogo my tutaj mamy? 2, 2, 2. O, no to nadaje się tylko Rejpus. Rejpus.
Repus.
Jestem Rejpus, teraz mam Lukaza 2, 5, 3.
Ja też mam Lukaza 442.
Masz Lukaza czy Lukasa? Lukasa.
Lukasa.
No widzisz.
Lukasa.
Lukasa. O.
Czekaj, jak się pisał Mirage? Mirage? Po prostu?
No i dobra, mogę już pisować.
Kurwa. Mirage, no.
Za 100%.
Dawać.
Im dłużej, tym lepiej, ja bym połupił jeszcze.
Koniec.
No.
No a Hamach nie dostałem. No, dobra.
A,
Cypru nie uwolniłaś.
Jak pięknie.
no to weźmiesz samo. A Cypru nie dało się, bo nie mieliśmy fortu tam.
Tak?
Moje granice.
No.
Dobra, przynajmniej będę miał mniej problemów.
Trzeba będzie podbić go innym razem.
Dobra, trzeba forty. Forty trzeba. I boom! Ottomanie, żartuję.
Ale było przejebane.
No.
Nie, oni mają, mamy zbyt dobre stosunki z nimi teraz. Ja mam
Dobra.
Tak?
66 plusie.
Irak i Hedżaz na...
Mów za siebie. <laughs> Ja, ty z nimi graniczysz.
User in your
Dobra, i teraz ta.
Znaczy...
channel timed out.
No, jak kogoś waliło.
Kogo wywaliło?
Repusa, co?
Czekaj.
Repusa?
Repus, wiedziałem.
Ta.
Ale z gry jeszcze go nie wywaliło.
Dostał 3 prowincje i ze szczęścia się posikał i musiał wybiec z domu.
Jest jeszcze w grze, to jeszcze jest...
No już nie, lagging behind.
Lagging behind.
O, zatrzymaliśmy od razu.
Proszę Państwa, dziękujemy za oglądanie.
16 minut.
To było na tyle w tej serii. <laughs>
Musiał
User entered your channel.
Tego odcinka.
Jestem!
No i tyle.
Tłumacz się, Repus,
O,
Jestem!
tłumacz.
jesteś. Co się stało?
Ale...
Przesyła się odcinki w czasie nagrywania, co?
No.
Zdarza się.
Zdarza się.
Dobra, to co, kończymy ten odcinek, tak?
Nie, no czemu?
Nie.
Ile?
Repus jest w grze?
18 minut ma, 17.
Ale nie.
Jestem w grze.
Jesteś w grze?
No.
Jestem.
Ale to jedziemy dalej.
17 maj mam. A wy?
No.
Też.
Też.
17
Dobra.
No to dobrze.
minuta.
Dobra, no,
No to ta. No.
No
proszę Państwa.
A już myślał, miał nadzieję.
co ty tam?
Już. <laughs>
Save chciał modyfikować już.
Słowiańska moc jak się ładnie rozciągnęła.
Tak.
Jak już nasze ładne nazwy się rozprowadzają, oprócz mojej, kurde. Tylko przez
Zakon Walp, taki upośledzona nazwa w dwóch
Ale...
Tak trochę.
prowincjach.
Wasze kraje jakoś tam wyglądają.
Dwóch, trzech.
Mój nie za bardzo.
No też tak fajnie, ale widzisz już, jak zabierzesz Mamelukom te 4 prowincje, to też będzie duży i ładny.
Nie, też miarę.
Te 6 prowincji.
Ja, ty to zajmiesz całe to wybrzeże, to będziesz najbogatszy z nas wszystkich.
No to
Taki był plan, że ja tu w kasę idę, tak? Dlatego wziąłem development ostry.
Tak? Wszyscy idą w kasę.
ty bierzesz wschodnie wybrzeże, ja zachodnie, West Coast, nie?
No.
A ja biorę te drugie, drugiej stronie wybrzeża.
West Coast. Znaczy, Faust, dasz mi przejście przez Jemen i tak dalej, żebym też się do Indii wbił. Będziemy się jakoś tam dzielić.
Tu na dole, w dolne wybrzeże?
I no Jemen, ty, tak.
No to... Ale jak ja wezmę w takim razie ja jak wezmę wybrzeże?
Przeskoczę sobie. No.
Znaczy, jak ja wezmę przejście do Indii? Też chcę iść do Indii, przecież nie zostanę
Najad i tak dalej.
Tak,
na samym tym.
I przez Qasim?
to sobie zajmiesz cały ten, hejasz możesz.
Przez Qasim przejdziesz, a ja przejdę przez Suchar i po prostu tylko dojdę tam i będę szedł, nie wiem, wybrzeżem coś takiego.
Puchar.
Gdzie masz Kwasim?
Indie są duże.
Ten taki wypierdek przy tym, przy cieśninie.
To takiego
Widzisz?
drogą morską, co nie? Tam masz przejście nawet.
Tam, gdzie są Emiraty Arabskie. Tam, gdzie jest Dubaj.
Taka mała wysepka, pod tymi rodami.
To jest Hormuz.
Ale Kwasim. No dobrze.
Aha, Kawasim, dobra, już widzę.
No tam jest Arabia, ten, nie, Emiraty Arabskie.
Aha, no to ty chcesz tędy przyjść, tak?
O.
No to znaczy tu jeszcze, tędy ja obok ciebie.
Okay.
No bo jakoś muszę tam dojść, co nie?
Jak obok mnie.
No pójdziemy razem, no ja pójdę sobie tutaj wybrzeżem dolnym, a ty troszeczkę przez Nadżet.
No dobra, zobaczymy, co do czego dojdzie, to zobaczymy, nie? Bo teraz nie widzę tego jakoś.
No, obok siebie będziemy po prostu i tyle.
Aha.
No dobra, dobra.
Poprawione stosunki z Ottomanami na maksa. Trzeba teraz pieniądze zacząć wysyłać.
Ja też, ja też.
<laughs> Trzeba teraz pieniążki wysyłać.
A, ustawiłem na hostile, kurczę, niepotrzebnie może. Friendly. No to nie zmieniłem zdanie.
Friendly.
<laughs> Bądźmy sojusznikami.
Friendly. A nie mogą nawet powiedzieć wojny jeszcze. Mają regencję.
Oni ze mną relacje poprawiają.
A, właśnie.
Czyli sojusznika.
O.
Nie, chyba z Tunisem poprawiają.
No już nigdy nie do was już musiał potrzebować.
Oczywiście przypominam, że jeśli ktokolwiek będzie chciał przejść na islam albo na heretyckie religie, to wypowiadamy mu wojnę z automatu, wszystkie pozostałe zakony.
Mhm.
Taki fragment roleplayu, nie?
Allahu Akbar.
O ty chuju.
<laughs>
<laughs> Declare war.
Insult!
Ej, a w Aleppo jest ten.
Insult leci w tym momencie.
A, Aleppo bronię. To Lukas jest teraz dominującą w Aleppo, to ciekawe.
No ty mi na to nie próbuj kontrolować tego.
W handel nie patrzy już prawie.
Nie, ja nie mam ten, ja po prostu będę pływał, bo i tak tam mam dużo przecież tego, widzisz. Ale nie wiem, później się przeniosę na Bagdad. To Wotan.
Co się stało? Repus laguje znowu.
Kurde, Rybusa wywaliło z
Żyję.
Znowu repus.
gry, nie!
Wywaliło mnie.
No nie.
Oj Boże, Boże.
20 minut starczy, nie marudźcie.
No to co, kończymy
Tak? To już
Ja...
odcinek, tak?
mamy koniec odcinka.
Tak.
No.
No dobrze.
No to wszyscy spadajcie.
No.
Pa.
No.
Na razie
Pa.
Pa, pa,
wszystkim.
A.
misiaczki, kocham was.
Ja.